no sé qué hacer, no puedo vivir, me muero. Cha, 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 cha. Tú verás que con mi cha, cha, cha te voy a enamorar. cha, cha. cha, cha, cha. Dziękuję pięknie. Przed nami samba w wykonaniu w kategorii Senior 3. Zapraszam na parkiet. Para z numerem 72. Mariusz i Maria Ciopała. Para z numerem 73. Zbigniew i Anna Daniel. 74. Andrzej Janusz i Agnieszka Banaszek. 76. Witold Grażyna Romanowsty, 77, Jerzy i Anna Stańczyk i 80, Jarosław i Małgorzata Tygielsk.